Pierwsze 2 tygodnie od czasu, gdy ministerstwo wprowadziło obostrzenia, zasady mówiły, aby na jednym boisku trenowało maksymalnie 6 zawodników oraz jeden trener, czyli na boisku mogło przebywać 7 osób na jednym obiekcie. W ten sposób sobie pracowaliśmy w małych grupach, zdecydowanie mogliśmy się skupić na działaniach na małych przestrzeniach i staraliśmy się zachowywać odległości pomiędzy każdą osobą na obiekcie minimum 2 metry przed wejściem na obiekt i przy każdym wyjściu z obiektu. Pomiędzy treningami każdy zawodnik oraz trener dezynfekował sobie ręce środkiem dezynfekującym oraz czyściliśmy sprzęt zgodnie z wymaganiami. No i w ciągu 2 tygodni takich treningów w naszej akademii odbyło się ponad 400. To tylko pokazuje, jak bardzo musieliśmy zaangażować całą kadrę, wykorzystać wszystkie możliwe obiekty do pracy z dziećmi. Teraz już po 2 tygodniach takich obostrzeń mamy możliwość trenowania na większej przestrzeni. Najnowsze wytyczne mówią, że na jednym boisku może występować nawet 22 zawodników razem z 4 trenerami. Staramy się już z tego korzystać. Dzięki temu, że mamy do dyspozycji kilka boisk, jesteśmy w stanie wszystkie treningi rozmieścić w tygodniu tak, że każda drużyna jest w stanie na dużej przestrzeni już odbywać normalne treningi. Dla chłopców to świetna informacja, bo trenowanie ciągle w małych grupach jednak nie jest tym samym, co trenowanie na całym boisku. Od samego początku było widać, że chłopcy są mega zaangażowani w treningi. Szczególnie było to widać po osobach, które w tym czasie kwarantanny nie mogły wyjść, na przykład osoby mieszkające w blokach, niektórzy mieli możliwość wyjść na jakieś podwórko, niektórzy niestety nie mieli takiej możliwości. Żaden trening koło domu indywidualnie czy obijając piłkę o ścianę nie zastąpi boiska razem z kolegami ze swoją drużyną. Najzwyczajniej w świecie stęsknili się za sobą i od pierwszego treningu widać bardzo duże zaangażowanie, chęć do pracy. Po prostu pokazują, że sport to dla nich bardzo ważna rzecz w życiu. Myślę, że to na każdym treningu widać. Ten czas, który teoretycznie wiele osób uważa za stracony, czy tak nazywamy go czasem straconym, staraliśmy się oczywiście w Akademii Stali Rzeszów, aby tak nie było. Systematycznie razem z trenerami poszczególnych grup trenerzy łączyli się ze swoimi zawodnikami poprzez różne platformy online. Zadawaliśmy różne zadania typu analizy meczów, analizy treningów, czy analiza po prostu gry najsłynniejszych zawodników czy dobrych drużyn. Oprócz analiz były również zajęcia online z akrobatyki oraz z motoryki. Systematycznie każdy zawodnik miał jakąś pracę do domu. Dostali też rozpiskę indywidualną do ćwiczeń w domu. Mieli systematycznie wrzucane na stronę Akademii, na Facebooku filmiki, z których mogli czerpać ćwiczenia kontroli nad piłką, czy też ćwiczenia siłowe, czy stabilizacyjne. Łącząc się z chłopakami poprzez platformy online, sprawdzaliśmy, czy wypytywaliśmy o to, jak im te ćwiczenia poszły, czy mamy wrzucać trudniejsze, czy radzą sobie z tym do tej pory.
czy też one są po prostu za trudne i musimy troszeczkę przystopować. Mieliśmy kontrolę nad pracą każdego zawodnika indywidualnie, ponadto z każdym zawodnikiem indywidualnie rozmawialiśmy. Staraliśmy się zrobić po prostu wszystko w tym czasie, aby ten czas nie był stracony, tylko aby wykorzystać ten czas na wszystkie możliwe rzeczy, przepracowanie różnych aspektów związanych z piłką nożną, na które na co dzień w trakcie normalnej pracy, pracy SMS-u, Stali Rzeszów, po prostu na co dzień nie ma tyle czasu, na przykład na teorię, na analizy i tym podobne.